Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Waligórski, jest trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapraszam na dwieście jedenaste farmaceutyczne podsumowanie tygodnia, a dzisiaj w programie UODO o kontrolach aptek dotyczących podsłuchów. Jest finansowanie specjalizacji farmaceutów i jest problem. Nowy nabór na głównego inspektora farmaceutycznego. Dobre informacje dla techników farmaceutycznych. Co z aptekami w programie antykoncepcji awaryjnej? Kilka miesięcy temu w mediach pojawiła się informacja, że w jednej z sieci aptek miały być podsłuchiwane i nagrywane rozmowy pracowników tych aptek z pacjentami. Pracownicy ci mieli także podpisywać zgody na to, a klientów o tym nie uprzedzano. Media opisywały sprawę jako źródło, podając byłą pracownicę tej sieci aptek. Sprawą zainteresował się wtedy Rzecznik Praw Obywatelskich. Poprosił on o wyjaśnienie tej sprawy między innymi Naczelną Izbę Aptekarską. Ówczesna prezes Naczelnej Rady Aptekarskiej Elżbieta Piotrowska-Rutkowska poinformowała wtedy, że do samorządu nie wpłynęły żadne skargi w tym zakresie. Sprawą za pośrednictwem głównego inspektora farmaceutycznego zainteresował się także prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych. G I F przekazał bowiem do P U O D O zgłoszenie, jakie wpłynęło do urzędu dotyczące podsłuchów we wspomnianej sieci aptek. Autor tego zgłoszenia wskazywał, że wielokrotnie informował o łamaniu praw pacjenta zarówno głównego inspektora farmaceutycznego, jak i U O K I K. Nie przedstawił on jednak żadnych dowodów na poparcie swoich twierdzeń. Prezes UODO stwierdził, że ze względu na braki formalne nie było możliwe wszczęcie postępowania w tej sprawie. Mimo to Urząd Ochrony Danych Osobowych przeprowadził kontrolę w aptekach tej sieci, w których miały być podsłuchiwane i nagrywane rozmowy między pacjentami i pracownikami. Pierwsza kontrola odbyła się jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku, druga w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jak się okazuje, przeprowadzone kontrole nie wykazały stosowania przez kontrolowane podmioty urządzeń rejestrujących dźwięk. Kontrolerzy nie stwierdzili ich ani na stanowiskach obsługujących pacjentów, ani też w ramach stosowanego w aptekach monitoringu wizyjnego, który składał się z jednej kamery obejmującej swoim zasięgiem całą izbę ekspedycyjną apteki. W rezultacie prezes UODO poinformował, że w tej sytuacji nie dysponuje informacjami, w oparciu o które możliwe byłoby podjęcie innych dodatkowych działań.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ramach programu Fundusze Europejskie dla Rozwoju Społecznego uruchomione zostanie finansowanie specjalizacji farmaceutów. Dotyczyć ono będzie tylko farmaceutów szpitalnych i klinicznych. Na tę informację środowisko farmaceutów czekało od bardzo dawna. Przypomnijmy, że w przeciwieństwie do innych zawodów medycznych, farmaceuci sami musieli pokrywać koszt specjalizacji. Tymczasem w przypadku farmaceutów szpitalnych jej posiadanie jest obecnie wymogiem koniecznym do pełnienia funkcji kierownika apteki szpitalnej. Oznaczało to wydatek rzędu nawet dziewięciu tysięcy złotych. Dlatego w środowisku od dawna pojawiały się postulaty, że specjalizacja powinna być finansowana ze środków publicznych. Na początku zeszłego roku w tej sprawie skierowano nawet petycję do Ministerstwa Zdrowia. Wraz z komunikatem o uruchomieniu finansowania specjalizacji resort zdrowia zachęcał też farmaceutów do składania wniosków na specjalizację w trwającym już wiosennym postępowaniu rekrutacyjnym. Pojawił się jednak problem polegający na tym, że w momencie wydania tego komunikatu przez ministerstwo nie było już miejsc na uczelniach prowadzących tego typu specjalizacje. Ci farmaceuci, którzy złożyli wnioski wcześniej i dostaną się na specjalizację, uzyskają jej finansowanie. Niemniej Ministerstwo Zdrowia zadeklarowało też, że dofinansowanie w ramach projektu obejmie również wnioski składane na kolejnym naborze. Mija dokładnie pół roku, odkąd w Polsce nie ma głównego inspektora farmaceutycznego i wszystko wskazuje na to, że na obsadzenie tej funkcji przyjdzie nam jeszcze poczekać. Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że wkrótce zostanie rozpisany kolejny nabór na to stanowisko. Będzie to już trzeci nabór w ciągu ostatnich sześciu miesięcy. Przypomnijmy, że w drugim naborze wyłoniono dwóch kandydatów, doktora Artura Owczarka i magistra Łukasza Pietrzaka. Minister zdrowia zarekomendowała premierowi powołanie na to stanowisko doktora Owczarka. Okazało się jednak, że pojawiły się wątpliwości dotyczące spełnienia przez niego wymogów formalnych. W piśmie do premiera wskazała na to organizacja Pracodawcy R P. W obronie doktora Owczarka z kolei list do premiera napisali przedstawiciele środowiska naukowego, głównie P T Farmu, którego jest on członkiem. Ministerstwo Zdrowia po tych doniesieniach wezwało obu kandydatów na rozmowę i wkrótce po tym minister zdrowia wycofała rekomendację dla doktora Artura Owczarka i zapowiedziano powtórzenie konkursu. W konsekwencji pojawiły się zarzuty, że minister zdrowia uległa naciskom przedsiębiorców, którzy kwestionowali wybór tego kandydata na stanowisko G I F. Izabela Leszczyna skomentowała tę sprawę na portalu X, twierdząc, że to bzdury. Powodem wycofania rekomendacji było błędne oświadczenie złożone przez kandydatów. To poważny błąd formalny, którego nie mogliśmy zlekceważyć, a który został ujawniony dopiero po sformułowaniu rekomendacji przez Ministerstwo Zdrowia. Przestrzeganie prawa często wydłuża działania administracji, ale droga na skróty jest zła, skomentowała minister zdrowia Izabela Leszczyna na portalu X.
Od marca obowiązuje ustawa o niektórych zawodach medycznych, która wprowadziła nowe regulacje dotyczące między innymi zawodu technika farmaceutycznego. Jedna z istotniejszych zmian dotyczy utworzenia Centralnego Rejestru Osób Uprawnionych do wykonywania zawodu medycznego. Technicy farmaceutyczni mają czas do dwudziestego piątego września, aby złożyć wniosek o wpis do tego rejestru. Pojawił się jednak pewien problem polegający na tym, że elementem składania tego wniosku jest przedstawienie zaświadczenia o ukończeniu dwuletniej praktyki zawodowej. Wielu techników, którzy wykonują ten zawód od kilkunastu lat, nie posiada takiego dokumentu. Był on bowiem papierowy, wystawiany jednorazowo, a często apteki, w których technicy odbywali ten staż, już nie istnieją. Stąd też wzięły się wątpliwości dotyczące tego, jak takie osoby mają uzyskać wpis do rejestru. Wątpliwości te postanowiła rozwiać Dolnośląska Izba Aptekarska, która skierowała w tej sprawie pytanie do Ministerstwa Zdrowia. Resort Zdrowia odpowiedział na te wątpliwości, zapewniając, że zaświadczenie o ukończeniu stażu nie jest obligatoryjne do uzyskania wpisu do rejestru. W przypadku utraty takiego zaświadczenia lub niemożliwości jego odtworzenia, wpis technika farmaceutycznego do rejestru będzie się odbywał na podstawie dyplomu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe. A przy tej okazji zachęcam wszystkie osoby zainteresowane tym tematem do odwiedzenia nowego portalu technik farmaceutyczny kropka p l. Jest on wprost dedykowany tej właśnie grupie zawodowej. Zachęcam do jego śledzenia. Najgłośniejszym tematem dotyczącym rynku aptecznego, przynajmniej w mediach ogólnopolskich, cały czas pozostaje pilotażowy program umożliwiający farmaceutom wystawianie recept na antykoncepcję awaryjną. W minionym tygodniu Narodowy Fundusz Zdrowia w końcu uruchomił stronę, na której można znaleźć listę aptek, które dołączyły do programu. Jest też mapa, na której można poznać lokalizację tych aptek. Mapa jest dostępna na portalu pacjent kropka gov kropka p l i znajduje się na niej aktualnie ponad pięćset aptek, które podpisały umowy z N F Z na świadczenie tej nowej usługi. Na ten moment można odnieść wrażenie, że wszystkie wątpliwości dotyczące pilotażu, które się pojawiały w międzyczasie, zostały już rozwiane i do programu dołączają cały czas nowe apteki. Ich liczba na tej mapie cały czas rośnie. Jednocześnie Naczelna Izba Aptekarska udostępniła w minionym tygodniu obszerne wytyczne dotyczące tej nowej usługi wraz z kwestionariuszami pomagającymi przeprowadzić wywiad z pacjentką potrzebującą antykoncepcji awaryjnej. Na temat pilotażu rozmawialiśmy też w najnowszym odcinku programu z cyklu Kwadrans z Farmacją, którego gościem był magister Wojciech Bartkowiak, wiceprezes Wielkopolskiej Okręgowej Rady Aptekarskiej. Jest on też jednym z pierwszych farmaceutów, którzy podpisali umowy z N F Z na udział w pilotażu i w trakcie naszej rozmowy zdradził szereg informacji, które na pewno pomogą wielu farmaceutom podjąć decyzję o udziale w pilotażu, ale też przebrnąć przez proces składania wniosku poprzedzającego podpisanie umowy z N F Z. Zachęcam do obejrzenia tego odcinka Kwadransa z Farmacją i zachęcam także do śledzenia tego tematu na portalu M G R kropka farm. I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście po więcej informacji z rynku aptecznego i farmaceutycznego zapraszam na portal M G R kropka farm. Tam codziennie przygotowujemy nowe doniesienia na temat tego, co ważnego dzieje się dla polskich farmaceutów, ale i nie tylko. Tradycyjnie też zachęcam do pobierania naszego magazynu, dwumiesięcznika w wersji online M G R kropka farm, największego tego typu czasopisma dla farmaceutów w Polsce, który dostępny jest całkowicie bezpłatnie na stronie M G R kropka farm ukośnik magazyn. W farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny program już za dwa tygodnie.